Kurde mol. Słuchajcie, co się stało. Chyba mi cieknie akwarium. Eee, co, podmieniałem wodę. Chciałem podmienić wodę. Spuściłem trochę. I słuchajcie, zauważyłem, że mam ten filtr w misce tutaj, nie? I zobaczcie, ile tu jest wody, nie? Widzicie to? To jest cień, nie? Od tej miski, ale ona jest tam... Yy, ciężko to pokazać. Nie jest tam, gdzie na filtrze ta kreska to jest cień, tylko tam niżej. No widać, że tam stoi to w wodzie, nie? Tak sięga yy, do tego białego może tak, yy, do podstawy, nie? Także tam jest, nie wiem, no z dwa centy, centymetr wody w tej misce. Yy, słuchajcie, patrzę, mówię, co się stało? Lałem tutaj wodę do wiadra. Z akwarium myślę, może nie trafiłem i tam nalałem, ale ona jest normalnie żółta i taka stoi, ta, ta z akwarium taka nie była, więc musiała tam, kurde, ścieknąć, nie? Ale zobaczcie, ile tego tam jest. Przecież to jest yy, jakaś masakra. Halo? Skąd to się wzięło? Ja nie wiem, co się dzieje. Ty, co mam teraz zrobić? Tutaj zobaczcie. Blat. Ściągłem tą listwę taką osłaniającą. On jest normalnie spleśniały, namoknięty. Aż dotąd. Zobaczcie różnicę. I wydaje mi się, że tutaj ten, ten róg, on jest właśnie taki zapocony, mokry. Jak tu dotknę palcem. Słuchajcie, czy to możliwe jest, że ona się tak rozszczelniło mi to akwarium? No ma trochę, nie? Ja kupiłem używane, ale no zobaczcie, to jest, to jest normalnie tutaj e, mokra. Ta, ta płyta, ta sklejka, ta, no to jest mokre. Kurde, mokre jest, nie? Zastanawiałem się, bo tu mam ten, te węże takie od Fluvala, one dosyć mocne ciśnienie, ale słuchajcie, no one są suche. Wydaje mi się, że tutaj jakby coś wychlapywało, to bym to zauważył, że, że jest mokre akwarium z drugiej strony. Ewidentnie wydaje mi się, że ono cieknie, nie? <coughs> Tutaj to jeszcze tak, to mokre, to jeszcze bym był w stanie uwierzyć, że to tak namokło, bo coś tam wychlapało się czy coś, ale, ale ta woda w tej miejsce to mnie przeraża, nie? Nie wiem, co robić teraz. Jest yy, przypał, tak zwany. Sytuacja tego typu, że nie jest dobrze. E, akwarium jednak cieknie, to nie filtr e, powodował te rozbryzgi, że tam woda ciekła czy coś, tylko jednak ewidentnie ten róg silikon nie trzyma. Spuszczamy teraz wodę, bo zalaliśmy, zmontowaliśmy biurko, w sensie biurko, zmontowaliśmy <laughs> szafkę pod tamto akwarium dwieście czterdzieści, zalaliśmy wodą, przełożyliśmy filtry, daliśmy grzałkę i co?
Tamto dwieście czterdzieści.
No na razie wygląda, że jest szczelne wszystko git, tylko że temperatura tam co dziesięć stopni i godzinę się grzeje jeden stopień, więc nie jest kolorowo. E, e, z wodą co było, to już chyba widzieliście, albo widzicie teraz.
Z wodą to było.
Zobaczcie, jaka czysta woda u nas w kranie dolnośląskim. Za to płacimy. Świetne, nie? Pyszna woda. Herbatka gotowa, nie trzeba nic zaparzać. Co to jest? Jakby ta ściana nie jest do końca biała, ale to jest woda, która u nas leci. To jest woda, która u nas leci. Co to jest? Za to płacimy?
A światło nie przy ten.
No ten, Blackwater już gotowe. Prosto z kranu leci Blackwater.
Światło się nie.
No widać, widać, jaka to jest woda. Herbata. Wylewam wodę na zewnątrz. Zwiększę ciśnienie. Dalej jest taka nie za biała, ale już nie jest mętna. Po spuszczenia miliona litrów wody jest trochę lepiej. Eee, no więc tak to było. No i co? Spuszczamy wodę z tej sto osiemdziesiątki. Załatwiliśmy akwarium. Pożyczyliśmy, to jest chyba sto litrów jakoś. Około dziewięć sześć albo no coś koło stu litrów, e, które stało dziesięć lat bez wody. E, było wcześniej szczelne, ale teraz nie wiadomo. Zaraz to będziemy sprawdzać. Zalejemy, jeśli będzie szczelne, przełożymy filtry i e, przełożymy tam rybki. Plus spuścimy e, całą wodę praktycznie, prawdopodobnie, nie, nie wiem, nie jest kolorowo. E, do zobaczenia za chwilę. E, także tak, tutaj jest dwieście czterdzieści. E, jest to e, innowacyjny system e, tego izolacji, <laughs> izolacji cieplnej zbiornika, opatentowany już przez nas, także polecamy, bardzo fajnie trzyma ciepło,
O ile się trzyma.
o ile się nagrzeje. No i tak to wygląda w tej chwili. Dobra, idziemy sprawdzić, czy szczelna jest setka. Tutaj mamy secunię. Stolik jest niepewny, ale lepszego nie mieliśmy. Akwarium zresztą też jest niepewne, więc to jest dobry zestaw. To jest dobry zestaw. Zaraz zobaczymy, jak ładnie szczelny.
Tylko nie roztop.
Postaram się.
Wszystko idzie, to połowa tamtego to będzie całe to.
No prawie połowa tamtego. W sensie ponad połowa, bo tu jest chyba setka, jak się nie mylę. No dobra, zobaczymy. Trzeba przynieść w wodę. Na razie wygląda, że nie ucieknie. Jeszcze. Może tak zostanie już, co? Proszę. Niech to postoi ta połowa, zobaczymy, nie? No wygląda, że ten silikon nie jest nigdzie uszkodzony, wiesz, no. Wygląda dobrze na razie, zobaczymy. No więc tak to wygląda. I trzeba żyć dalej. Zobaczymy, co tu się uda z tego akwarium powyciągać. Bo co nieco trzeba. Eee, światło mógłbym rozjaśnić, ale mam telefon na dole, a to jest na Bluetooth do apki. Więc mogę tego teraz zrobić. Nie tak to wszystko miało wyglądać, powiem wam. No nie tak. No nie tak. No cóż, życie, życie jest jakie jest, trzeba coś z tym sobie jakoś musimy poradzić, no bo co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nic nie zrobisz. Ta, ta ściereczka, co tam leżała, była tutaj, nie? Ona jest taka, że leci z niej woda. Czyli cieknie. Trochę smuteczek, proszę Państwa, bo no nie tak to miało wszystko wyglądać, kurczę. Dobra, spuszczę jeszcze trochę wody, żeby było gdzie dać ryby. No tak mi przykro, jak to chłopie się to wszystko musiałem wyrzucać stąd sobie. Nie.
Może złożysz to jeszcze ładniej.
No ale nie tak to miało być.
No ja samo życie wybiera.
Ale na podwalinach nieszczęścia budujemy nasz sukces, więc zostawcie lajka, <laughs> napiszcie komentarz. No i oczywiście subskrypcję wreszcie byście też zostawili, a nie tylko oglądacie i nie zasubskrybujecie, no co wy.
Jak tam czasowo? Ten helmet zejdzie czy nie?
Pierwsza trzydzieści, zaraz się go da do wiadra. Uuu.
Nie lepiej siatką? Tą dużą?
Ktoś mi pisał komentarz, że siatką źle skalary wyławiać, ale nie ma wyjścia.
No może i...
Się pozabijają zaraz.
Kurde. Weź tego helmeta może jakoś zepchną.
Hmm? No, z tym helmetem.
Bidne się stresują.
No.
Tam kirys nie leży? Do góry nogami? Nie, nie, normalnie leży.
Kurde, przykleił się do szyby. Raz, dwa, trzy, dziewięć.
A te ikry nie składały?
Które składałem.
To ikra przepadła, tak?
Tak, no i tak by zjadły tamtą ikrę już dawno.
Masz dwa na raz.
Jackpot.
Co nam było już teraz? Kirysy dwa?
Ja jednego.
Nie no.
Gupiczka. No, trzeba będzie jeszcze spuścić, bo nawet nie wiem, gdzie one są. Tu jest jeden.
No ten spokojny.
Mhm. Jeszcze gdzieś go, te zbrojniki powinny być. Samiec i samica. Tutaj helmet? Wygląda, że sucho, nie?
No.
Na razie. No tak, znieśliśmy filtr. Jest fajnie. Druga w nocy. Jutro do pracy. Zawsze chciałem taki mieć trip. Tylko czy to mi sięgnie te kable? No stąd chyba nie.
Nie?
Trochę zapowietrzone śmiga, ale nasyfiło się.
Nic.
Nic nie zrobimy z tym. Jest i ekipa. Dobra, odpala. Ale pochlapała. <coughs> O, wszędzie.
A nie wyskoczyła żadna?
Chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekaj, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Są wszystkie. Helmet na plecach? Jest.
Już pociągnąć ramię, bo to mokra bluza. Cieplejsza woda?
Tutaj tak, tu jest ciepło. Nie wiem, dolać to jeszcze?
Możesz.
A jak się rozszczelni?
To nie. <laughs> Dobra, chyba starczy.
Wyjdzie wszystko w praniu. Ale w sumie mają tu trochę miejsca. Tak wygląda.
Mają, mają.
Myślałem, że, nie, że będzie gorzej. Nie jest takie małe to akwarium. Dobra, odpalaj to. Panie.
Dobra, idę pilnować tam, a ty pilnuj tu.
No. No i tak się skończył dzisiejszy dzień. Słuchajcie, czasami są różne sytuacje, na które no nie mamy wpływu. Wyszło tak, a nie inaczej. Dobrze, że udało się to jakoś ogarnąć. Mam nadzieję, że to akwarium nie będzie ciekło i że tutaj sobie chwilę pożyją, zanim ogarnę tamto. No zobaczymy, zobaczymy wszystko. Wszystko się okaże na dniach. Dzięki za uwagę. Eee, pokażę wam jeszcze tamto akwarium, jak wygląda. No tutaj te skalarki jakoś sobie muszą przetrwać niestety. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No tutaj jest jeden korzeń i żabienice dwie. Jedna się urwała bez korzenia. Eee, no zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, eee, co to wyniknie z tego tematu. Mam nadzieję, że to akwarium będzie szczelne i powędruje na miejsce tamtego. Będziemy coś kminić, zobaczymy. Dobra, zostawcie tego słupka, trzymajcie się i zobaczymy w następnym odcinku, co się wydarzyło. Pozdro.